Dziś w Kurierze podsumowanie Tour Championship, podajemy wstępną drabinkę na Mistrzostwa Świata oraz przedstawiamy uczestników castingu Kuriera Snookerowego. Witamy Państwa w dzisiejszym wydaniu Kuriera Snookerowego. Na wiadomości zaprasza Grzegorz Biernadski. Wielka szkoda, że wyczynów Stephena Maguire'a i spółki kibice nie mogli w Milton Keynes oglądać na żywo. W wielu momentach ostatnio zakończonego turnieju Tour Championship ręce same składały się do braw. Materiał Michała Eberta.
Coral Tour Championship to elitarny turniej rankingowy, do którego zaproszenie otrzymało zaledwie 8 snookerzystów z czuba profesjonalnego rankingu. Niedługo przed turniejem z zawodów wycofał się Ding Junhui, a na jego miejsce wskoczył właśnie Stephen Maguire. Reszta to już piękna historia. Historia, którą Szkot rozpoczął od rekordowego meczu. W 1/4 finału zapakował Neilowi Robertsonowi aż 6 breaków 100-punktowych, w tym 4 z rzędu, co jest nowym rekordem w spotkaniu do 9 wygranych frame'ów.
Performance.
Co ciekawe, w innym ćwierćfinale przeciwko Markowi Allenowi ten rekord wyrównał Shaun Murphy i z 6 setkami przegrał cały mecz 8-9. Jak to możliwe? Odpowiedź znają chyba tylko bogowie snookera.
Scoring heroics.
To właśnie pogromca Murphy'ego, Mark Allen i Stephen Maguire, czyli dwaj serdeczni przyjaciele, zmierzyli się w finale tych prestiżowych zawodów. 4-4 po pierwszej sesji meczu gwarantowało spore emocje wieczorem. Co prawda nie doczekaliśmy się ich w decydującej partii, ale za to końcówka 16, jak się okazało ostatniego frejma, była pasjonująca. Rozstrzygnięcie na ostatniej czarnej dało upragnione zwycięstwo 10-6 Szkotowi.
Great Scott celebrating comfortably the biggest payday of his career.
Maguire zakończył tym samym swoją siedmioletnią aż posuchę, jeśli chodzi o wygrane w turniejach rankingowych, a wygrywając 260 tysięcy funtów zgarnął najwyższy czek w swojej zawodowej karierze. Na tę nagrodę złożyło się 150 tysięcy funtów za wygranie całego turnieju, 100 tysięcy za zwycięstwo w klasyfikacji Coral Cup, a Maguire, przypomnijmy, musiał tutaj wygrać, aby wyprzedzić Trumpa, i jeszcze do tego 10 tysięcy funtów za najwyższego breaka w zawodach. Jeżeli Stephen Maguire utrzyma taką formę do Mistrzostw Świata, to chyba będzie miał chrapkę na jeszcze poważniejsze wygrane.
To win this tournament, with the best players in the world in it, over the longer format, it's unreal. It's unreal that I'm the last man standing out of the players that were in this tournament.
Dla Kuriera Snookerowego Michał Ebert.
Ostatni turniej rankingowy ukształtował nam też ostateczną szesnastkę snookerzystów rozstawionych na zbliżające się Mistrzostwa Świata. Przyjrzyjmy się jej z bliska. Stephen Maguire dzięki swojemu zwycięstwu zanotował ogromny skok 5 pozycji na oficjalnej liście rankingowej. Awansował z 14 na 9. Warto zwrócić uwagę na fakt, że po dominacji w tym sezonie Judd Trump ma tak dużą przewagę nad drugim Robertsonem, że jego pierwsza pozycja jest niezagrożona. Kto dołączy do tej szesnastki, aby zagrać w Crucible Theatre, dowiemy się już pod koniec miesiąca. W dniach 21-28 lipca zostaną rozegrane eliminacje do Mistrzostw Świata. I tutaj fantastyczna informacja. Pokażemy i skomentujemy w Eurosporcie na żywo te kwalifikacje. Wystąpią w nich obaj polscy zawodowcy, Kacper Filipiak i Adam Stefanów. Na tę chwilę czekaliśmy w napięciu.
Rozstrzygnęliśmy casting na śmiałka, który pod okiem naszym oraz kurierowych kamer oczywiście będzie stawiał swoje pierwsze kroki przy snookerowym stole.
Z 38 mailowych zgłoszeń wybraliśmy 10 osób do drugiego etapu naboru.
Poznajcie dziesiątkę kandydatów, których zaprosiliśmy na przesłuchania.
Cześć, jestem Kuba.
Jestem Sylwester.
Jestem Mateusz.
Mam na imię Łukasz.
Mam na imię Michał.
Mateusz.
Nazywam się Janusz Kamiński.
Jestem Marcin.
Nazywam się Natalia.
Mam na imię Michał.
Jestem fanem snookera od dłuższego czasu.
Moim ulubionym zawodnikiem bez dyskusji jest oczywiście Ronnie O'Sullivan.
Snookera oglądam dokładnie od 2011 roku.
Moim ulubionym zawodnikiem jest John Higgins. Jakoś cenię go za, nie wiem, jego uśmiech, szczerość. Bardzo lubię jego styl bycia.
Snooker w moim domu jest od lat.
Oglądałam każdy turniej, który leciał.
Moim ulubionym zawodnikiem jest Mark Selby.
Posiadam jedynie kij do snookera, który wygrałem na licytacji charytatywnej i nigdy nim nie grałem i bardzo chciałbym go wypróbować.
Dzięki pewnym trikom, które zdradzacie w kurierze snookerowym, dużo lepiej mi idzie gra na telefonie.
Moim ulubionym zawodnikiem jest Judd Trump.
Bardzo lubię Shauna Murphy'ego z powodu jego ofensywnej gry.
Nie, nigdy nie grałem w snookera, ale od dawna, dawna chciałbym się nauczyć.
Bardzo trudno było wyłonić z nich jednego zwycięzcę, ale jesteśmy przekonani, że równie ciekawie będzie obserwować jego rozwój i postępy.
A kto wygrał? Dowiecie się w następnym wydaniu Kuriera Snookerowego,
które klasycznie oczywiście w czwartek za tydzień.
W tym wydaniu Kuriera Snookerowego to już wszystko. Za uwagę dziękuję i Grzegorz Biernadski.
Michał Ebert
Już teraz zasubskrybuj kanał Eurosportu Polska, aby zagwarantować sobie prenumeratę Kuriera Snookerowego.